Dotychczas, jeśli chodzi o peelingi chemiczne, czy wiosną, czy latem, na ogół były odradzane, czyli rezygnowałyśmy przede wszystkim ze złuszczania naskórka. Trzeba pamiętać, że skóra to nie tylko nawilżanie, ale też złuszczanie, czyli eksfoliacja. I dzisiaj będziemy te mity obalać, a pomoże nam w tym nasz dzisiejszy ekspert, pani Ewelina Rostkowska, kosmetolog.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Proszę powiedzieć, takie to podstawowe pytanie, czy faktycznie peelingi chemiczne latem odpuszczamy, rezygnujemy, czy jednak możemy robić?
Wiele moich klientów jest zaskoczonych, kiedy latem proponuję im zabiegi z wykorzystaniem peelingów chemicznych. Latem peelingi chemiczne używamy, nie używamy peelingów chemicznych agresywnych oraz z dużą zawartością, z dużym stężeniem retinolu.
I dlaczego?
Wiele osób boryka się z przebarwieniami na skórze.
Bo chodzi o to, że po prostu za duża warstwa naskórka jest złuszczana i ta skóra po prostu poddaje się promieniom słonecznym, tak? Aż głos straciłam.
Tak. <laughs>
To z wrażenia chyba. Tak. <laughs>
Tak. Jeśli chodzi o te przebarwienia na skórze, pojawiają się poprzez promieniowanie UV oraz połączenia promieniowania UV z lekami takimi jak tabletki antykoncepcyjne, izotretynoina, która często jest wykorzystywana w leczeniu, w terapii trądzikowej.
Mhm.
Dużym takim problemem dla skóry są również reakcje wolnorodnikowe. Wolne rodniki bardzo powodują, przyspieszają starzenie się skóry, powodują kruchość naczyń oraz niekorzystnie działają na wygląd.
No i to wszystko wpłynie, że po tym lecie będziemy o kilka lat starsze.
Tak, tak.
Ale co zrobić, panie Ewelino, żebyśmy byli kilka lat młodsi? Bo ja rozumiem, że to jest jeden sposób, żeby dbać o skórę, ale może są inne również skuteczne środki, żebyśmy rzeczywiście zawsze pięknie wyglądali.
No, środków jest bardzo dużo. Raczej skłaniałabym się i polecałabym klientom wybieranie zabiegów w gabinetach profesjonalnych. Nie polecałabym stosowania peelingów chemicznych w domu, dlatego że są już to bardzo poważne zabiegi i można sobie zrobić krzywdę.
I można zrobić sobie krzywdę. Mhm.
Jeśli chodzi o kosmetyki, które używamy w domu, na przykład kremy z zawartością z niewielką zawartością kwasów. Również powinniśmy się tutaj trzymać ściśle zaleceń producenta.
Mhm.
Gdzie dokładnie czytamy, co tam jest napisane i tak to stosujemy. Nie więcej, ani nie mniej razy, tylko tyle i ile producent zaleca.
Tak, tak. Natomiast ja bym się tutaj proponowałabym stosowanie tak, no bardzo fajnym takim teraz na czasie kwasem jest kwas migdałowy.
Jednak,
Jest to kwas, który należy do grupy alfa-hydroksykwasów. Świetnie rozjaśnia naszą skórę, nawilża, ma działanie antybakteryjne, lipofilne, czyli penetruje tutaj, dochodzi do gruczołów łojowych.
bo co nam daje złuszczanie naskórka? Takie mniej agresywne, które możemy stosować latem.
Zapobiega, przede wszystkim ma działanie, przeciwdziała wolnym rodnikom, czyli przeciwdziała starzeniu się skóry, zapobiega powstawaniu nowych przebarwień oraz likwiduje te, które już mamy na naszej skórze.
Mhm. Mhm. Mhm.
A chciałem zapytać, czy również tym zabiegom mogą poddawać się mężczyźni? Czy oni jakoś całkiem inaczej powinni dbać o swoją skórę? Szczególnie myślę o takich tych okresach letnich, że temperatury przekraczają 30 stopni Celsjusza.
Nie, no panowie tak samo jak i panie powinni korzystać z takich zabiegów. Przeważnie panowie mają trochę grubszą skórę, bardziej oporną, ale latem też nie stosujemy mocniejszych kwasów, tylko takie, które działają powierzchniowo, niezbyt drażniąco na skórę. Proszę się też nie bać, bo kwasy właśnie takie nazywane delikatnymi kwasami nie złuszczają tak bardzo naskórka. Nie widać tego, nie widać gołym okiem, że ta skóra schodzi płatami, tak jak przy tych mocniejszych kwasach, tych tradycyjnych, które stosujemy w okresie zimowym.
Mhm. Takich tradycyjnych, mocniejszych, tak? Mhm.
Ale pamiętajmy też o tym, że nawet stosując takie delikatne kwasy jak właśnie kwas felurowy, kwas migdałowy, musimy jednak przestrzegać, uważać na słońce przy
No właśnie, to jest taki okres
Czyli te kremy z filtrem.
zachowaniu fotoprotekcji.
bardzo, to jest bardzo taki ciężki okres dla naszej skóry, prawda? Ten okres taki letni, szczególnie jak wspomniałem na początku, gdzie mamy dość wysokie temperatury.
Tak, tak, ale pamiętajmy o tym, że kwasy świetnie nawilżają naszą skórę i to tak, oczywiście.
Też.
I to też tutaj przy tych temperaturach, słońce bardzo korzystnie działa na naszą skórę, ale mimo wszystko ją wysusza.
Mhm. Proszę powiedzieć, jak w ogóle dobrać peeling? Czy to musi faktycznie zrobić profesjonalista? Czy my musimy udać się do gabinetu kosmetycznego? Czy my możemy takie delikatne kwasy stosować w domu? No bo są różne kwasy. Są kwasy złuszczające, są też kwasy nawilżające, prawda?
Mhm.
Czyli Dobrać odpowiedni peeling.
Tak, ale właśnie te złuszczające też mają
Właściwości nawilżające.
i właściwości nawilżające.
Mhm.
Nie, lepiej się udać do profesjonalnego gabinetu, do profesjonalisty, do kosmetologa, który dobierze do naszej skóry odpowiedni peeling chemiczny.
Mhm. A jeśli...
Raczej nie polecałabym, żeby to robić w domu, szczególnie w tym okresie, tak, kiedy to słoneczko jest takie.
Mhm. A proszę powiedzieć, jeśli chodzi o kwas hialuronowy, ten kwas chyba spokojnie możemy w domu stosować, bo on jest przecież dodawany do kremów, do toników, do płynów micelarnych. Jak jest z tym kwasem?
Tak, tutaj ten kwas to budzi wiele kontrowersji.
No właśnie.
Jest to chemicznie bardzo duża cząsteczka i ona tak naprawdę nie do końca przenika przez naszą skórę.
Mhm.
Działa tylko powierzchniowo, delikatnie wiąże skórę i daje nam taki efekt nawilżenia. Tak, taki kwas, taki produkt możemy stosować w domu.
No ile się dowiedziałem ciekawych rzeczy.
No więc właśnie. A proszę powiedzieć, czy jeśli jest taka wysoka temperatura, jeżeli my nocą, jak jest gorąco, też stosujemy kremy takie cięższe, nawilżające, czy raczej stosujemy delikatniejsze kremy?
Delikatniejsze. Latem proponowałabym, aby stosować delikatne kremy, które nie będą obciążać naszej skóry. Są bardzo fajne w tej chwili. Widziałam na rynku mgiełki nawilżające, którymi się możemy spryskać naszą skórę i mamy efekt i nawilżenia, i odświeżenia.
Mhm. Mhm.
Także takie bardzo delikatne, żeby nie obciążać
A te mgiełki możemy stosować też na makijaż?
pod makijaż. Te mgiełki pod makijaż, tak.
Czyli czasami...
Te nawilżające, ale widziałam, tak, są też, tak, są takie na makijaż.
No właśnie, bo ja też zwróciłam uwagę na to, że panie tak się psikają, nawilżają.
To są takie odświeżające, tak.
Bardziej. A to daje taki efekt, że się nam po prostu robi chłodniej.
To są takie bardziej odświeżające.
To jest ważne.
Tak, tak, przynajmniej na chwilę, ale też bardzo fajne, nie ukrywam, że stosowałam.
Przynajmniej na chwilę.
Dobrze, pani Ewelino, to w tej chwili jest ekspertem, także w tej chwili podziękujemy za rozmowę.
Panie Ewelino, przede wszystkim dzisiaj jest ekspertem naszym, więc proszę dzwonić.
Wrócimy jeszcze do nawilżania, wrócimy do złuszczania i wrócimy do tego, jak o tą skórę dbać, nie tylko poprzez kremy z filtrami, bo to też oczywiście jest niezwykle istotne, ale też w inny sposób. Także dzwonimy. Pani Ewelina zasiada w tej chwili do naszego dyżuru eksperta 5329605 i oddajemy panią Ewelinę w państwa ręce, a my za chwilę wracamy.
Zapraszam.
Kartka pocztowa jako dzieło sztuki i świadek historii. W najbliższym odcinku poznamy historię związaną z Jerzym Łopatyńskim i kartką, która